Szczęść Boże, wakacyjna kolejna niedziela, kolejny dzień naszego życia, kolejny tydzień naszego życia, na który Pan Bóg daje nam swoje słowo. Posłuchajmy go z uwagą. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do, swoim, do, do swojego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Tutaj na początek można powiedzieć, że jest takie proste zestawienie, że Maria to jest ta dobra, Marta to jest ta zła, ale oczywiście tak nie jest, bo przecież obie są święte. Więc na pewno tak nie jest, że tu jest kontrast, że Marta zrobiła coś niedobrego, a Maria zrobiła tylko, tylko dobrze. Więc to zostawmy, że tutaj takiego skrajnego czarno-białego kontrastu być nie może, nie ma. To, to, to po pierwsze. Druga rzecz, warto, żebyśmy się zastanowili nad tym, o czym mówi Jezus do Marty. Marto, martwisz się i niepokoisz się o wiele rzeczy. Pomyślmy o tym, o czym, czym my się martwimy. Czy potrzebnie się martwimy, czy zasadnie się martwimy, jakie są to rzeczy. Bo okazuje się, że Jezus mówi, że robimy to niepotrzebnie. To znaczy mamy, jeżeli tych zmartwień jest więcej niż naszego spokoju sumienia, spokoju serca, pokoju serca, to znaczy, że te nasze priorytety są nie do końca dobrze poukładane. To warto, warto o tym pomyśleć. Bo owszem, może taki głupi przykład, ale przed świętami tak zwyczaj jest, że troszczymy się o wszystko, żeby właśnie okna były umyte, bo Pan Jezus się nie urodzi, jak przyjdzie zwizytować okna na święta, że no właśnie, trzeba przy, wszystko przygotować, upiec, dywany wytrzepać i tak dalej, i tak dalej. A potem nawet już może nam w tym gąszczu przygotowań sił nie starczy nam nawet na to, żeby się Panem Bogiem zająć w Boże Narodzenie, w święta Jego narodzin, w zmartwychwstanie Jego. Przecież po to na ziemię przyszedł, żeby tego misterium naszego odkupienia dokonać. I pytanie, czy my tego po prostu nie przegapiamy? A od tego trzeba zacząć. Mówiąc o priorytetach, no właśnie tak trzeba o tym pomyśleć. To są nasze najważniejsze rzeczy, którymi powinniśmy się zajmować w życiu. Dlatego Jezus mówi, potrzeba mało albo nawet tylko jednego. Tylko jednego to znaczy potrzeba tylko mnie.
No właśnie, czy tak w naszym życiu jest? Czy modlitwę na przykład nie spychamy na dalszy plan, nie spychamy jej na koniec dnia, jeżeli w ogóle, to jeżeli nam starczy sił, to gdzieś tam do Pana Boga westchniemy, no bo tyle pracy, bo tyle zajęć. A czy może nie warto by zacząć naszego dnia od tego, że yy, powierzymy go Panu Bogu. Panie Boże, siadam u Twoich stóp na początek tego dnia, żebyś Ty tym dniem pokierował, żebyś Ty yy, ten dzień miał w swoich rękach. Tak samo w ciągu dnia, żebyśmy znaleźli chwilę, żeby przy Panu Bogu odetchnąć, tak jak Maria, i pod wieczór też, po wszystkim już, jak już w dobrych zawodach wystąpimy, jak już rzeczywiście, tak jak mówi Jezus w innym miejscu Ewangelii, wykonamy to, co powinniśmy wykonać, to usiądźmy przy Jego stóp, u Jego stóp, zaczerpnijmy sił, żeby mieć moc do tego, żeby podjąć kolejnego dnia te wyzwania, które życie nam przyniesie. Bo jest takie polskie powiedzenie, które mówi, że bez Boga ani do proga. I tak rzeczywiście chyba jest, że to są nasze priorytety, a nie wszystko inne. Jeżeli to sobie poukładamy, to zobaczymy, że tych zmartwień, jak sobie znowu na nowo tą listę ułożymy, to ona będzie znacznie, znacznie mniejsza, bo Pan Bóg tym wszystkim, czym się martwimy, po prostu się zajmie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.